I ja pierniczę, tego to ja chyba nigdy nie doczyszczę. Zachciało się sto dwadzieścia pięć kilometrów w październiku. Dzień doberek, dzień doberek, czas wyskoczyć na rowerek. Jest jedenastego październik, sześć stopni na plusie. Ja lecę zrobić szybko setkę, może sto dwadzieścia kilometrów, a więc zapraszam na film. Hej! Ogólnie dzisiaj planowałem dwieście kilometrów w październiku. No ale stwierdziłem, że to jest troszeczkę urojony pomysł. Trasę skróciłem do stu trzydziestu kilometrów. Trasę jako tako pamiętam, bo jechałem już tędy kilka razy do miejscowości Southend. Jest chyba nawet gdzieś na moim kanale film właśnie z wyprawy nad morze. Średnia, średnia jest ładna, bo dwadzieścia siedem. Teraz po płaskim jadę trzydzieści pięć. Troszeczkę chłodno, ale lecimy. Do usłyszenia, hej! No i w końcu się doczekałem po bardzo, bardzo długiej przerwie. Udało mi się wyjść na rower, chociaż dzisiejsza prognoza z rana nie, nie wróżyła tego, że mi się uda. Na chwilę obecną czterdzieści kilometrów w nogach. Ja jestem przed pięknym kościółkiem Saint Mary the Virgin, czyli kościół Najświętszej Marii Panny. No i jak to bywa, tutaj oczywiście moja maszyna. Fota musiała być. No jak to bywa przed każdym kościołem, jest cmentarz, bardzo, bardzo stary cmentarz, bo jak widzę tutaj nagrobki są z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego nawet. Jestem w drodze do miejscowości Hadleigh, gdzie się znajdują ruiny zamku. Jest ogólnie na chwilę obecną chyba siedem albo osiem stopni Celsjusza. W taką temperaturę ubrałem się dość, nie powiem, że grubo, ale ciepło. Bo mam na sobie tak, czapkę, komin, wiatrówkę, pod wiatrówką mam bluzę termoaktywną, pod bluzą mam koszulkę kolarską i pod koszulką kolarską mam jeszcze potówkę. Na nogach oczywiście mam długie spodnie, Dość grube skarpety i te właśnie skarpety na buty. E, ogólnie one miały być waterproof, a wyszło tak, że są water resistance, że po prostu na, na większej ulewie po prostu przemakają. Nie są to jakieś zajebiste skarpety z materiału typu Gore-Tex albo coś takiego. A, jeszcze zapomniałem, założyłem oczywiście jeszcze rękawiczki, tak? Yy, wracając do skarpet, są ok, ale jak wspominałem wcześniej, nie na ulewy, bo ostatnie dwa tygodnie non stop padało, padało, padało. Jeździłem do pracy w taką pogodę i wiele razy było tak, że jak naprawdę ostro padało, to po prostu przemokły te skarpety, a, a może to było tak, że po prostu <laughs> deszcz ściekał po nogach i, i dlatego nie przemokły buty. Okej, starczy chyba już tyle tego gadania. Na chwilę obecną, jak wspominałem, czterdzieści kilometrów w nogach, przede mną jeszcze dziewięćdziesiąt, a więc do usłyszenia, hej! Tego się najbardziej obawiałem, że na mojej trasie właśnie będzie ta nieszczęsna górka. Ojejku, już wiem, że będzie ciężko, bo to jest nachylenie w przedziale dziesięć do piętnastu procent, a więc, a więc będzie, będzie męka i walka o podjazd. Mam nadzieję, że nie będę musiał schodzić z roweru. Jestem fresh. Zjadłem, napiłem się ciepłej herbatki. Noga ładnie podaje, a więc powinno być ok. Zobaczymy, jak to będzie. E, pamiętam, jak robiłem swoje pierwsze sto kilometrów z kolegą Przemkiem, którego pozdrawiam. Pamiętam, jak podjeżdżałem pod tą górkę, powiedziałem do niego: ty, Przemo, mój rower chyba traci moc. A on mówi: nie, to tylko nachylenie cztery procent. Ja mówię: co? Tylko cztery procent? Ja nie daję rady podjeżdżać. A jak wspominałem, ta górka jest w przedziale od dziesięciu do piętnastu. cztery procent to jest na sam wjazd. Ja na samym początku już nie miałem siły, no ale paliło się jeszcze papieroski, a więc to był chyba główny powód, że nie miało się kondycji. No i to były moje początki jazdy na rowerze, tak? Na chwilę obecną jest dopiero pięć procent, więc praktycznie to jest nic. A już czuć w nogach, że się robi stromo. sześć i siedem, osiem i sześć, dziewięć. O, końca nie widać.
dziesięć, dziesięć, trzy. No i dobra. Zrzuciłem na najniższe przełożenie. czternaście, szesnaście. Co kurczę? osiemnaście. What the fuck? Miało być od dziesięciu do piętnastu. A nawigacja nie pokazała osiemnaście. Dobra. Spadło do dwunastu. No chyba nogi trzeba rozprostować trochę. To jeszcze nie koniec. O kurczę. Jedziesz, jedziesz, Piotrek. Sorry za to, że tak dyszę, ale jest ciężko. Wymęczyłem. Wymęczyłem, ale podjechałem. No i co? Nie zatrzymujemy się, tylko lecimy dalej. Zaraz powinien być jakiś zjazd. A więc nóżka odpocznie. O! No, poczułem ten podjazd. Jak był podjazd, to teraz będzie na pewno ostry zjazd. Bez wariowania, jest ślisko, mokro. A więc... Uuu, wow! Uuu, mokro, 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 mokro. Trzeba było zwolnić, bo była dupka mokra. Tutaj chyba niedawno musiało padać, bo jest tak mokro, taka kałuża stoją, że już chyba czuję, że mam tyłek mokry.
No, gdyby ktoś szybciej jechał i nie wyhamował, no to by miał czołówkę z koniem. No i w tym momencie akurat przydałyby się oponki gravelowe, bo teren nie jest za piękny. My właśnie dojechaliśmy już na miejsce, a przede mną właśnie są już te ruiny zamku. No i co? Wejdziemy, zobaczymy, jak wyglądały właśnie te ruiny. Powiem kilka słów o tych ruinach. No i tyle. I będziemy wracać do domu. Powoli. Uff, ale błoto. Mam nadzieję, że zaraz gleby nie zaliczę. Nie, nie powinienem. Kurczę, rower wyczyściłem normalnie na cycuś glancuś, a tu cały będzie uświniony. Wow. Właśnie dojechaliśmy do ruin zamku Hadleigh. W oddali widać miejscowość Southend. Tutaj jest wpływ Tamizy. No i naokoło mnie, jak się rozejrzycie, to po prostu widać właśnie te ruiny zamku Hadleigh. Zamek z początku trzynastego wieku. Ruiny z tego powodu, że zamek został zbudowany na bardzo miękkim glinianym podłożu i to z wiekiem po prostu powodowało osiadanie się tych wszystkich fundamentów. No i powoli, powoli, powoli się rozpadał, tak? Dlatego zostały same ruiny. Zamek został zbudowany dla króla Edwarda. Został rozbudowany i wiele razy był przebudowany. Jest to zrujnowana fortyfikacja, która znajduje się w hrabstwie Essex z widokiem na ujście Tamizy. Zamek został zbudowany w tysiąc dwieście piętnastym roku przez Huberta de Burgh za panowania Henryka trzeciego. Zamek pełnił bardzo ważną rolę obronną. Również został przebudowany i rozbudowany przez Edwarda trzeciego, głównie z tego powodu, aby mógł on się bronić przed potencjalnym atakiem Francuzów. Ogólnie historia tego zamku sięga początku trzynastego wieku, a więc można o nim mówić i mówić. Ja powiedziałem te ważniejsze informacje. Jeszcze zrobię kilka ujęć tych ruin i będę po prostu powoli uciekał do domu, tak? Tak to się prezentuje. I sobie można pomyśleć, że właśnie tędy przechodził nieraz właśnie król Edward trzeci. Ja stąd uciekam powoli. Do usłyszenia, hej.
Hej, hej, hej. Włączam się po dłuższej przerwie. Odjechałem od miejscowości Hadleigh jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilometrów. Yy, co mogę powiedzieć o tych ruinach? <laughs> Porównując do ruin zamku w Rochester, to te ruiny yy, zamku Hadleigh to po prostu są pozostałości po ruinach. Sami zresztą widzieliście parę cegiełek, yy, jakaś wieżyczka, która praktycznie już się rozpada. No, ale nie jestem zaskoczony.
Wiedziałem, gdzie jadę, widziałem na zdjęciach, jak to wygląda. Yy, no co, piździernik pokrzyżował plany, bo miało być dwieście kilometrów, a jest troszeczkę za zimno, aby robić takie dystanse. Mógłbym powiedzieć, że to już koniec tego filmu, ale mam jeszcze jeden mały bonus. Zdradzę tyle, że jest to historyczny kościół w lesie, dokładnie w lesie Iping, a więc zapraszam w drogę. Do usłyszenia, hej!
You gave me his treat yet, even? You haven't got any more treats, babe. You and me, I like it. I
Heja. Wow. No i zjazd był bardzo miły, ale podjazd, jak widzieliście, sporo osób prowadzało rower albo ledwo co wjeżdżało. A to był ten podjazd właśnie, o którym wspominałem wcześniej, czyli między dziesięć a piętnaście procent, a urósł do osiemnastu procent. W takim krótkim odcinku typu, nie wiem, piętnaście dwadzieścia metrów naprawdę było bardzo, bardzo stromo. A więc jeszcze raz powiem, że, <laughs> że nie każdy jest w stanie go podjechać. Oczywiście jak ktoś ma silną nogę i jest lekki. Okej, a więc zrobiłem sobie dłuższą przerwę od jakiegokolwiek nagrywania i gadania o tej kamery. Na chwilę obecną leci sto ósmy kilometr. E, tysiąc trzydzieści metrów w górę. Łączny czas jazdy cztery godziny dwadzieścia dwie minuty. No i trzeba doliczyć dwie godziny na przerwy, bo sobie robiłem, bo sobie robiłem te przerwy dość często. A to zjeść, a to się czegoś napić, coś powiedzieć do kamery. Do końca trasy zostało jakieś osiemnaście kilometrów. Mam nadzieję, że gdzieś już niedaleko jest ten historyczny kościół, który znajduje się w lesie. A więc jak już dojadę, to wtedy się włączę i powiem kilka słów. O. No muszę powiedzieć, że w październiku taka trasa jest dość wymagająca, bo troszeczkę zmarzłem, a to deszcz mnie złapał. O. No i cały powrót praktycznie cały czas wieje. Mam nadzieję, że nie będę przeziębiony po tej trasie. O, ten to ma furę.
Auć. A więc jesteśmy już w Epping Forest. Teraz gdzie jest ten kościół, mi powiedzcie. Bo tego ja nie wiem. Okej, a więc po bardzo długim czasie w końcu znalazłem ten kościół. Było go dość ciężko znaleźć, bo tak jak wspominałem wcześniej, jest otoczony lasem. Jest to historyczny kościół Świętych Młodzieży. Został zbudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku przez Thomasa Baringa, zastępując wcześniejszy kościół, który znajdował się przy Church Road około jedną milę właśnie od obecnego kościoła, który jest za mną. Został zaprojektowany przez architekta Artura Blomfielda w stylu wczesnoangielskim za koszt pięć tysięcy pięćset funtów. Wieża iglica jest o wysokości trzydziestu ośmiu metrów i zawiera trzynaście półkulistych dzwonów odlanych w odlewni dzwonów Whitechapel. Tyle się mi udało znaleźć na temat właśnie tego kościoła, który znajduje się za mną. Jak można zauważyć, pogoda non stop pada mi figle. Myślę, że zaraz znowu będzie padać, a więc robię kilka ujęć, kilka zdjęć i uciekam do domu, bo naprawdę jestem już przemarznięty, przemoczony i ja mam dość tego właśnie piździernika. Yy, a wracając do cyferek, to na chwilę obecną przejechałem sto piętnaście kilometrów w czasie cztery godziny trzydzieści osiem minut. Zdobyta wysokość to tysiąc osiemdziesiąt pięć metrów. Na chwilę obecną jest trzynaście stopni, a więc bardzo, bardzo zimno. Na szczęście nie ma żadnego większego wiatru. Yy, dobra, to by było na tyle, a więc dzięki wielkie, że dotrwałeś do końca tego nudnego materiału. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie, to przestań oglądać, a zacznij jeździć. Do usłyszenia, hej!